Witajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać najnowszy album, który zrobiłam z kolekcji z papierów Craft Consortium, Little Farm and Friends. To jest taka dziecinna kolekcja. Album jest wykonany w całości, obłożony introligatorskim płótnem. Też karty są mocowane na płótnie. Rozmiar to jest szesnaście na szesnaście. Karty w środku mają piętnaście i pół na piętnaście i pół. Album jest zawiązywany na wstążeczkę. Z przodu mamy shaker na okładce i zwierzaczki. Zwierzaczki są od Mintay Papers. Tutaj jest grzbiet. Grzbiet jest na zdjęcie dziesięć na piętnaście, na temat, natomiast z tyłu mamy też jedną kartę z kolekcji. Po otworzeniu albumu mamy jedną dużą kieszeń. W każdej, w każdej z kart, a kart mamy tutaj sześć, jest dodatkowa też taka książeczka na zdjęcia. Także jest sześć kart, czyli sześć jest książeczek. Album jest głównie z myślą na zdjęcia dziewięć na trzynaście, natomiast też się zmieszczą zdjęcia dziesięć na piętnaście. I tutaj jest zdjęcie dziecka, jest opis, godzina, waga i długość, jest imię dziewczynki. Kolejna strona to jest strona z klapką. Bierzemy za tutaj za i otwieramy. Mamy dużą kieszeń, właściwie na trzy czwarte strony. W kieszeni znajdują się maty na zdjęcia. Kieszeń jest z magnesem. Wszystkie zdjęcia, wszystkie klapki są na magnes. Tutaj otwieramy, taka ksią-, książeczko klapka i możemy ją w ten sposób też otworzyć. Kolejna strona, jest to strona też z książeczko klapką. Jedna jest do boku, natomiast druga jest do góry. Kolejna strona jest to wodospad statyczny. Na kolejnej stronie też mamy klapki otwierane do boku. Kolejna strona jest to strona, gdzie mamy z przodu mamy kieszonkę, też mamy maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Po otworzeniu mamy taką kieszonkę, w której dodatkowo znajduje się książeczka na zdjęcia dziewięć na trzynaście.
Kolejna strona jest to strona również z wodospadem statycznym. Na kolejnej stronie mamy taką otwieraną klapkę do boku. Potem jest nasza książeczka, gdzie już jest wklejone zdjęcie dziecka, także nie będę pokazywała. Po czym otwieramy jedną taką małą kieszonkę i mamy możliwość dużego zdjęcia dziewięć, dziesięć na piętnaście. Kolejna strona są to strony z dwoma takimi książeczko-klapkami. Jedna jest otwierana do góry, druga jest otwierana w bok i tu niezależnie, którą damy pierwszą, tak będzie nam się to trzymało. Kolejna strona jest to strona otwierana z klapką do góry, po czym mamy kieszonkę i mamy maty na zdjęcia. Przedostatnia strona jest to strona tylko z wiewiórkami, natomiast ostatnia strona jest to klapka otwierana do góry, po czym mamy taką klapkę też większą ze zdjęciem. Tu możemy sobie dać zdjęcie dziesięć na piętnaście, po czym otwieramy to też do boku, też mamy podwójną taką klapkę i jeszcze możemy otworzyć to w dół i mamy również możliwość włożenia zdjęć dziesięć na piętnaście. Także tak się całość albumu prezentuje. Album jest również zabezpieczony, zabezpieczone zostały rogi albumu, żeby się z nimi nic nie stało. Także dzięki bardzo za oglądanie. Pozdrawiam.